Siemanko, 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 ja jestem Vertez, ze mną jest BoBiX.
Siemanko!
O, tutaj nie potrafię odpalić pułapki, oczywiście odpalili, kiedy ja się nie zatrzymałem.
Wow, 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 wow. No, kurde.
Gramy oczywiście na Deathrunnie. BoBiX, nie zgiń przypadkiem dwa razy pod rząd, bo będzie nieciekawie. Gramy na Deathrun, jest mega fajnie, mega przyjemnie, jak kto woli.
A!
I zaczęliśmy od razu, od, po, po prostu od, od startu areny, bo pod ostatnim odcinkiem było dużo, dużo, dużo komentarzy, czemu nie robię tych cięć, które obiecałem.
Kurde.
Także będą cięcia, będą cięcia, naprawdę będą cięcia, zobaczycie.
Hopla, hopla, hop, hopla.
Nie ma lekko.
O kurde.
Up.
No, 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 no nie, no już zginąłem.
Oj.
Co jest?
Całkiem, całkiem?
Spectator jakiś jestem.
O.
Co to ma być?
To ma być, że przypał.
O nie, dobra, zobaczę jak tutaj jest. Ja i tak bym tego nie przeszedł. Ty patrz, ja, to jest...
Stage four. <laughs> Bo, Bobiksowe problemy.
O ja.
Nie z tego świata, co?
<laughs> Oj tam.
<laughs> Wow! Przyrąbałem w podłogę, aż, aż niemiło.
Ty tu ziomek ma jakiś... Co to jest? Jakiś sztandar on ze sobą nosi.
Kurde, też chcę trochę szybciej biec. Koleś, poczekaj na mnie. Y, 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 co ty robisz? Y, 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 ja tu biegnę. Ziom, ziom, ziom.
Ej, gdzie ty jesteś?
Ha! Dobra.
Dobra.
Tu mi nie odpalisz. O, tu się gra już kończy. Ła! Byłem!
Drugi.
Drugi? Czekaj.
No, piszę.
New personal best. A, no fa fajnie żyłem. No, bo ten Axel, za którym biegłem, był pierwszy. Kurde, mogłem go wyprzedzić. Myślałem, że ktoś przed nami leciał, bo wszystkie pułapki były przed nami podpalane. <clears throat> I faktycznie jestem drugi. No to dobra, widzimy się w kolejnej arenie. Jeden. I lecimy z kolejną rundą.
O! O nie, to jest to spoko mapka, dobra jest.
Woo!
Tak się zastanawiałem.
Oh yeah, oh yeah. Nie, nie, nie strzelaj, nie strzelaj. Jest, nie strzelił.
No! W ostatniej chwili!
Zarąbiście, BoBiX!
No pół klocka mi brakowało.
Aj, zdążę. O! Ale hardcore.
Co za Janusz.
I love, I love, I love, I love, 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 love.
O kurde.
Ło, pierniczki latają w powietrzu. BoBiX, gdzie ty jesteś?
E, skaczę tu.
To dobrze, że skaczesz.
Hopla.
Ja też skaczę.
Tu jest ciężko.
Gotta go fast, gotta go fast, gotta, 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 gotta go fast, go fast, go fast, go fast, go fast, go fast.
Dobra, szybko, szybko. Wow, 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 wow.
Lecę! Szybko! Take that, Eggman.
No!
Co ja zrobiłem?
Ty chamie bezczelny.
Lol, zatrzymałem się znowu. Fucking shit of motherfucking Gaskar. No nie, nie wierzę, po prostu nie wierzę. Akurat pod sam koniec.
Dobra, dobra. Tędy, tędy, o kurde, sześćdziesiąt sześć sekund.
Co już ukończył arenę, ale żal.
sześćdziesiąt sekund.
Dobra, znowu jestem drugi.
Hopla, hopla, hopla.
<laughs> O, masakra. Dobra, zobaczmy, co tam u Bobixa w ogóle słychać. Gdzie jest skin Bobixa? Tutaj.
Hopla. Co to jest? Jak tu trudno.
N- na dole masz, na dole masz jak biec.
No dobra.
No, dajesz.
Hop.
Dajesz. Dajesz.
Hopla, hopla, hopla. Hop. No, to, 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 to było wszystko zaplanowane.
Tak.
Ty tu nic nie widzę. O, dobra.
Jak ty widzisz? Szybko, szybko!
No znowu w ostatniej chwili. <clears throat> To jest jakieś, nie wiem.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dam ci zaraz protipa, jak to przejść. Uważaj, teraz, teraz nie biegnij, bo ci znowu to wyłączy.
Hopla.
Cofaj się!
<laughs> O kurde. Dobra, pyk.
Koniec, nie zdążyłeś.
No nie no.
Nie zdążyłeś. Drugi, dobra, widzimy się na kolejnej arenie. Jeden. Let's fucking go.
Go, go, wow.
Let's fucking go. Let's fucking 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 go go. Haha. <laughs>
Dobra. O, ty, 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 ty.
Spóźniony do szkoły.
Chciał mnie, kurde.
Biegniemy.
Pa.
Biegniemy, BoBiX.
Dobra, pońcy, pońcy. Dobra, uciekaj, uciekaj, ziomeś.
Och, shit.
O, dobra, super.
Za każdym razem jak to próbuję zrobić, to mi nie wychodzi. Ale ba badasowo.
No, kurde, no co? Co to miało być?
You don't know, BoBiX.
No kurde, drugi byłem.
You don't know. Ło! Zdążyłem.
No ty, no, no teraz skoczyłem na to zielone i mnie nie odbiło.
No tak czasami jest. To jest taki, to jest takie antybobiksowe, wiesz? Ja to odkryłem. Tam jak wykrywasz kogoś o niku BoBiX, to nie działa.
A. O kurde.
Czasami też mam nick BoBiX i mi nie działa, kurde. <laughs> Tak śmiesznie, wiesz o co chodzi, nie?
No, no. Kurde.
Hop, hop.
No.
Hop, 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 hop.
Biegnij tam. Jest, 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 jest. Dobra. Wow, jakoś...
A łupki latają w powietrzu.
Fuck.
I skończyłem pierwszy! Woo!
No ja spadłem.
Dobra. Gdzie jest BoBiX?
Dobra, tutaj jestem.
Dajesz. Te, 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 te. Naprawdę?
No bo...
Dajesz.
Kurde. To nie jest takie łatwe, jak się wydaje.
Dajesz, patrz.
Hopla.
Po mistrzowsku to zrobisz. Dobrze. Teraz tutaj. Szybko. Y, widzisz na pasku takie trzy zielone główki?
Ty, ty. No.
Jak użyjesz tej na maksa z lewej, to cię wystrzeli w lewą stronę od twojej postaci.
Aha.
Jak, czyli jak ustawisz się w lewo, do przodu to cię strzeli tak. Tutaj, tutaj, tutaj uważaj, patrz pod siebie.
Aha, bo to są też te diamenty.
<laughs> Tak.
Dobra.
Patrz pod siebie. Ja tu ci dobrze doradzam, bo kiedyś nie wiedziałem, co tu robić.
Hopla, hopla, hopla.
Patrz pod siebie. Idź, idź po tym.
Ty, ty ziomek zeskoczył.
Dobrze, dobrze, szybko, czas się kończy. Tyku, tyku i do przodu.
Wow, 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 wow.
Dobrze, szybko, szybko.
Panie.
I nie zdążyłeś znowu. A ja tutaj, first one.
No.
Czy chcesz jeszcze jedną arenkę?
No.
Dobra, to lecimy dalej.
To lecimy.
A, jeden.
Go!
Go, go, Power Rangers.
Tun, tun, tun. Jak go szybko tego. Jak szybko pobiegł. Dobra. Hop, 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 hop.
Dobra.
Ziomek, nawet tego nie klikaj. Dobrze.
Nie kliknął?
Nie.
A to. No nie! Zielone się nie odpaliło, to wszystko, że mam nick BoBiX.
No, ło.
Ale chamstwo.
Ja nawet tego zielonego nie zauważyłem. No i znowu. <clears throat>
I znowu, i znowu, i znowu, i znowu.
Dobra. No, no nie wierzę. Tak jak...
Czemu nie wierzysz?
Nie lubię tej mapy. No.
Ale to jest western, powinieneś się kochać. Ponad życie. <laughs>
No ja jestem spectator, no jak to jest możliwe?
Co?
No bo tam na tym, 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 tym zielonym. Co to? Nie.
Takie zielone.
No co się skakało, takie było zielone woda, a później znowu zielone.
A, i cię nie odbijało?
No i mi nie odbijało i...
No shit, cholercia na maksa.
Kurde.
Kopnę cię.
Łe, no, piękna mapa.
Dobra. Przemknąłem, ale jakiś Czech mnie wyprzedził.
Kurde. To bardzo fajne, bardzo fajne. Tu. Ej, gdzie ty jesteś? Teleporty.
Weź kompas i wybierz moją główkę.
No, mam.
Zobaczysz, co się dzieje, gdy patrzysz na lówkę. Leć. <clears throat> Go, go, go. Hop.
Będę, będę pierwszy, będę pierwszy.
Hop. Jest. Przeskoczyłem to, jak fajnie. Railway! Woo!
Tyryn, tyryn. Tu, tu ziomek se skacze w miejscu.
Wow.
Chyba nie wie co zrobić.
<laughs> Tak?
No.
Wow. Dobra, przeszedłem.
No właśnie tak trzeba było zrobić.
Kogoś wyprzedziłem przy okazji, ale fajnie, bardzo mnie to cieszy.
<laughs> No bo on tam stał i się patrzył tak w dół, jak tu skoczyć.
Jest! Drugi ukończyłem!
Brawo!
Dobrze.
<laughs>
<laughs> Akurat jakiś gościu mnie wyprzedzał i w ostatniej sekundzie użyłem <laughs> skilla do skoczenia szybszego i go wyprzedziłem, nie? Dobry, dobry, to mi się podoba.
Dobry, dobry.
Kurde, nie mam już BoBiXach oglądać. Dobra, jeśli wam się podobał odcinek, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie, dawajcie. Yy, pokażcie oczywiście znajomym, bo to dzięki wam mój kanał się rozwija. Pamiętajcie, tylko i wyłącznie dzięki wam, także udostępniajcie, dzięki wielkie za to. Był ze mną BoBiX, subnijcie BoBiXa, jeśli podobały wam się faile BoBiXa oczywiście. <laughs> Na razie i cześć, żółwik!
Moje faile są, są najlepsze.
Woo!